Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Adrian Węgierski, M M A kropka P L, a ze mną Piotrek Kałuski po niestety przegranym pojedynku z Marcinem Wrzoskiem. Wstydu nie ma, ale jak ty oceniasz ten pojedynek na gorąco?
Witam Państwa, witam Ciebie. E, nie wiem, czy nie mam wstydu, jak to ocenię tą walkę, jak ją zobaczę. To był mój debiut. E, a jak ją mogę ocenić? No, e, zabrakło wiele... Ja już widziałem w pewnym momencie, że ja nie mam umiejętności do niego.
Mhm.
Już po prostu walczyłem tylko sercem i charakterem, bo... No bo wiedziałem, że już się gubiłem w schematach. No po prostu brak umiejętności to jest... To nie jest mój poziom, tak? To jest, to jest top liga, ja tam... <laughs> To jest, no...
Ale,
Przepraszam Państwa, jestem po prostu wykończony, nie? Obolały. <laughs>
ale pierwsze wejście do klatki, jak wrażenia, jak emocje, no bo na pewno jakiś stres spowodowany takim debiutem się pojawia.
Bardzo się cieszę z tego, że udało mi się ten stres opanować. Jak wszedłem, to wszyscy mi mówili, że Piotrek, jak wejdziesz do tej klatki, to tam zabierze ci ona dziewięćdziesiąt procent tlenu. Będzie duszno, będzie to. Tu jest strasznie duszno, <clears throat> już mi teraz. Przepraszam Państwa, natomiast no wytrzymałem te dwie rundy. Miałem tlenu jeszcze na dwadzieścia sekund trzeciej. Jak na trzy miesiące treningu przy zrzuceniu trzydziestu kilogramów od października, no lepiej nie mogłem, po prostu to, to, to ja nie przeskoczę pewnych rzeczy, muszę dużo jeszcze pracować.
Jaki był plan, który przygotował Marcin na Różczka? No bo nie mieliście dużo czasu, żeby obmyśleć e, gameplan na tą walkę.
Mieliśmy cztery dni, plan był taki, że trzymać go na dystans, w momencie kiedy będzie kopał mi tą nogę, dawać, trzymać go na dystans lewą, uderzać prawą, w momencie kiedy będzie chciał się przebić, wejść kolanem. Ale brak wystarczającej ilości czasu do szlifowania tych po prostu odruchy. Nie miałem tych odruchów, tych kolan. Za dużo czekałem.
Mhm.
E, no i te kolana, no po prostu o nich zapominam, nie, nie latały instynktownie, a powinny, tak?
Piotrek, powiedz mi, na ile na twoją dzisiejszą dyspozycję wpłynęła sytuacja z bombą, bo wczoraj pobiliście się na zewnątrz przed ważeniem i emocjonalnie, i fizycznie, no bo też okopał ci tą nogę, która, która później była otejpowana.
Wie Państwo co, jestem zmęczony. Elokwencja wraz z tlenem mi też chyba ucieka. Powiem w ten sposób.
Ja przegrałem, bo nie mam odpowiednich umiejętności, żeby pokonać Marcina Wrzoska. A nie dlatego, że dzień wcześniej zrobiłem za dużą, przepraszam, kupę, czy za małą kupę, czy boli paluszek, czy boli kolanko, czy boli ząbek. Nie ma u mnie takich wymówek. Przegrałem, bo Wrzosek jest mocniejszym przeciwnikiem i zabrakło mi umiejętności.
Mhm.
I tyle w temacie. I proszę już dalej mi nie mówić, ja nie będę, nawet gdybym miał złamaną rękę, przykładowo mówię, i bym walczył z tą złamaną ręką, to po wyjściu stąd bym nie powiedział, że wszedłem do klatki z złamaną ręką.
Mhm.
A wiecie czemu?
Mhm.
Bo bym narobił kłopotów federacji, lekarzom i tak dalej.
Nawet nie chodzi nawet o ten aspekt fizyczny, co bardziej psychiczny, no bo y, chodziłeś poddenerwowany już po ważeniu, po tej sytuacji, no i, no i wyprowadza cię z równowagi y, bomba, jakby nie patrzeć.
To jest latająca natrętna mucha, a to, że zostałem wyprowadzony z równowagi, to tylko świadczy o tym, że muszę dalej nad sobą bardziej pracować i nad swoim charakterem, aby w przyszłości takie sytuacje mnie nie wyprowadzały z równowagi. Do, do level mnich ze spokojem wiele brakuje jeszcze, ale trzeba równać do lepszego, jak to się mówi. Nie można tak zwalać, że przegrałem, bo mnie jakiś bombek wkurzył.
Mhm.
Co będzie potem? Przegrałem, bo zupa była zasłona.
Mhm.
Przegrałem, bo nie mam odpowiednich umiejętności, żeby pokonać Wrzoska. Dałem z siebie wszystko, ale wyszło jak wyszło.
Widziałeś tą awanturę, która miała miejsce, jak Ferrari ściął się z bombą teraz tutaj na, e, na backstage'u?
Nie.
Nie doszły do ciebie jeszcze informacje na ten temat.
Nie, nic nie wiem. Odłożyłem torbę, prze, prze, wziąłem szybki prysznic, nie wiem, co się dzieje. Jest tu strasznie duszno.
Jasne, Piotrek.
Szczerze, tu jest dłuższy niż na, w, w oktagonie.
Jest gorąco. No te lampy robią swoje. Piotrek, na koniec, co dalej? Co dalej? Jakie są plany? Czy już wybiegasz w przyszłość, jeżeli chodzi o kolejne walki?
Dzisiaj impreza. Jutro impreza. Potem z trenerem siadam, obmyślamy plan. Dyskusję z federacją na temat paru rzeczy, które mi się podobają, nie podobają. I w najbliższej przyszłości, jak będziesz miał mnie ochotę zaprosić na wywiad, przyjdę i udzielę ci odpowiedzi. Na razie, słuchaj, ja pod wpływem emocji, a jestem, staram się za dużo nie mówić, bo słowa ważą.
Mhm.
Nie chcę potem e, odpowiadać za coś, co powiedziałem. A i tak mówię w emocjach, bo, bo w szacunku do ciebie, do waszej pracy i do państwa oczywiście. Także tak to wygląda.
Piotrek, nie będę już się zatrzymywał. Bardzo dziękuję. I odpoczywaj, ładuj energię i na pewno chcemy cię zobaczyć e, ponownie w oktagonie.
Mam nadzieję, dziękuję państwu, kłaniam się, przepraszam, wyszło jak wyszło, ale starałem się naprawdę.
Dzięki, Piotrek.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.